Szanowni Państwo, to niezwykły honor i zaszczyt móc Państwa spotkać, powitać i gościć w tym ważnym i doniosłym wydarzeniu, jakim jest siedemdziesiąta rocznica powstania Sądu Okręgowego w Olsztynie. Z tego miejsca serdecznie witam pana Bogusława Dobrowolskiego, prezesa Sądu Apelacyjnego w Białymstoku, panią dyrektor Sądu Apelacyjnego w Białymstoku Zofię Kuklę, panią Janinę Kosowską, prezesa Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Olsztynie, pana Jarosława Słomę, pierwszego zastępcę prezydenta Olsztyna, pana Romana Kuczyńskiego, sędziego Sądu Najwyższego, pana Feliksa Tarnowskiego, sędziego Sądu Najwyższego w stanie spoczynku. Przywitam teraz prezesów sądów okręgowych Apelacji Białostockiej. Poznacie ich Państwo, ponieważ często spotykamy się w sensie nazwisko, imię na karcie papieru, natomiast nie znamy ich z twarzy. Dzisiaj są. I tak, witam serdecznie panią Danutę Poniatowską, prezesa Sądu Okręgowego w Suwałkach. Pana Tomasza Sagałę, prezesa Sądu Okręgowego w Ostrołęce. Pana Przemysława Wasilewskiego, prezesa Sądu Okręgowego w Białymstoku. I pana Jana Leszczewskiego, wiceprezesa Sądu Okręgowego w Łomży. Witam serdecznie pana Romualda Czernieckiego, prezesa Sądu Okręgowego w Olsztynie w latach dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem. Pana Andrzeja Wójcickiego, prezesa tego sądu w latach dziewięćdziesiąt osiem dwa trzy. Pana Leona Popiela, prezesa Sądu Okręgowego w Olsztynie w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące dziesięć. Witam serdecznie prezesów i dyrektorów sądów rejonowych Okręgu Olsztyńskiego. Witam też panią Ewę Dobrzyńską-Murawkę, wiceprezesa Sądu Okręgowego w Olsztynie. Pana Piotra Mądrego, z reguły też wiceprezesa Sądu Okręgowego w Olsztynie. Pana Rafała Turka, dyrektora naszego sądu. Witam, proszę Państwa, serdecznie wszystkich sędziów Sądu Okręgowego w Olsztynie, którzy są w stanie spoczynku, którzy dzisiaj nas odwiedzili tutaj i korzystali z naszego zaproszenia. Witam, bo nie wiem, czy jest, bo wiem, że jakieś problemy. Tak, brawa dla sędziów w stanie spoczynku. Nie wiem, czy jest, proszę Państwa, pan pułkownik Romuald Krasnoborski, bo wiem, że jakiś problem wynikł. Czy jest ktoś, kto go zastępuje? Nie ma. Niestety. Czy jest pan Tomasz Jabłoński? Jest, witamy serdecznie. Wojskowy prokurator garnizonowy w Olsztynie. Witamy serdecznie pana prokuratora okręgowego w Olsztynie, pana Jana Przybyłka. Jest, widziałem, że jest.
Serdecznie witamy. Pana pułkownika magistra Andrzeja Bartkiewicza. Jest z nami? Jest. Dyrektora Okręgowego Służby Więziennej w Olsztynie. Pana Michała Korfka, dziekana Okręgowej Izby Radców Prawnych. Pana Stefana Salomona, zastępcę dziekana Okręgowego Izby Adwokackiej, Rady, Okręgowej Rady Adwokackiej, przepraszam bardzo. Panią Irenę Mysakowską, dyrektora Zakładu Poprawczego w Barczewie. Jest, jest, widziałem, że jest. Jest, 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 na pewno. Panią Jolantę Bandurską i panią Alicję Nowicką, kierownika odpowiednio R O D K Olsztyn i R O D K Mrągowo. No i oczywiście panią kurator Hannę Winkel oraz panią Iwonę Chatowską, jej zastępcę, kuratorzy okręgowi. Witam serdecznie wszystkich kierowników sekretariatów wydziałów i kierowników oddziałów oraz wszystkich zaproszonych w dzisiejszym gości. Szanowni Państwo, w sądzie czas odmierzany jest w sposób specyficzny. To kolejne wokandy, sprawozdania, dni, miesiące i lata napędzają machinę sądowej rzeczywistości. W tę rzeczywistość wpisują się również wydarzenia niecodzienne, które pozwalają zatrzymać się, przystanąć na dłuższą chwilę i z refleksją pochylić się nad pracą własną i pracą całego sądu. Takim właśnie wydarzeniem jest dzisiejszy jubileusz. Każdy jubileusz to, to ciekawe połączenie tradycji z teraźniejszością, doświadczenia z młodością, a dzisiejsza uroczystość to podsumowanie siedemdziesięcioletniego okresu istnienia sądu, jak również próba weryfikacji dorobku wymiaru tego naszego lokalnego sprawiedliwości, próba zmierzenia się z tradycją i systemem wartości sądownictwa. Każdy kolejny jubileusz to dołożenie cegiełki do historii sądu. Pamiętajmy, sąd to nie tylko miejsce, budynek czy instytucja, ale to przede wszystkim społeczność stworzona przez wiele pokoleń sędziów, urzędników i całej obsługi, którzy przez lata przekazywali sądowi swoje umiejętności, wiedzę, doświadczenie, ciężką pracę, entuzjazm i serce. Sąd to również wieloletnia współpraca z instytucjami, których przedstawicieli gościmy dzisiaj na naszej uroczystości. Szanowni Państwo, jestem przekonany, że to, co najlepsze, jeszcze przed nami. Jednak dziś skupmy się swoją uwagę na przeszłości naszego sądu, bo przeszłość jest teraźniejszością, jeżeli nosimy ją w sobie. Długo by można opowiadać o historii sądu, proszę Państwa. Sądu, który na przestrzeni siedemdziesięciu lat zmieniał swoje oblicze, strukturę, jednakże w istocie zawsze był i będzie taki sam, ważny dla nas i wpisujący się w, lok- w lokalną społeczność. Chciałem Państwu w kilku słowach opowiedzieć, jak wyglądała owa historia, która w naszym przypadku rozpoczęła się w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy do Olsztyna przybyła mała grupka sądowników na czele z wiceministrem Leonem Heinem, by zapoczątkować organizację sądownictwa polskiego w odrodzonej Polsce na odzyskanych ziemiach warmińsko-mazurskich.
Posiedzenie grupy sądowej odbyło się dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nazajutrz rozpoczął urzędowanie Sąd Grodzki w Olsztynie. Natomiast w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku powstał Sąd Okręgowy w Olsztynie i Sąd Apelacyjny. Pierwszym prezesem Sądu Okręgowego w Olsztynie był Jan Sekita. Powstałą w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku apelację olsztyńską tworzyło pięć sądów okręgowych. I tak, Sąd Okręgowy w Ełku, w Giżycku, w Olsztynie, w Mławie, w Pasłęku. Natomiast Sąd Okręgowy w Olsztynie obejmował sądy grodzkie w Biskupcu, w Dobrym Mieście, w Górowie Iławeckim, w Lidzbarku Warmińskim, w Lubawie, w Nowym Mieście, Sąd Grodzki w Olsztynie, Sąd Grodzki w Ostródzie i Sąd Grodzki w Szczytnie. Przez ten okres czasu, siedemdziesięciu lat, proszę Państwa, przewinęło się dwunastu, no tu z, z obecnym oczywiście, dwunastu prezesów, bo ostatni tu się już kończy te zwijanie, bo w kwietniu kończy kadencję swoją akurat. Także i tak, proszę Państwa, tu jest problem w doktrynie, bo dwa nazwiska, które padną, są wymieniane zamiennie. No to jest wymienię tak jak, więc Julian Sekita czterdzieści pięć pięćdziesiąt, ale też jest wymieniany Bronisław Steinman czterdzieści pięć czterdzieści dziewięć. Jako trzeci w kolejności był Stanisław Kotowski, lata pięćdziesiąt pięćdziesiąt cztery. Jan Wierzbowski pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt siedem. Alfred Giżyński pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa. Jerzy Gawroński sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć. Henryk Szwaczkowski sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy. Ireneusz Olszta siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt. Romuald Czerniecki dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem. Andrzej Bosiński dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące trzy. Leon Popiel dwa tysiące cztery dwa tysiące dziesięć. No i oczywiście teraz ja pełnię tą zaszczytną funkcję. I proszę Państwa, cytując za wybitnym pisarzem Wiktorem Hugo, czym jest historia? Echem przeszłości odbitym w przyszłość. Odblaskiem przyszłości rzuconym w przeszłość. Pragnę przekazać z serca płynące podziękowania tym wszystkim, którzy tworzyli siedemdziesięcioletnią historię Sądu Okręgowego oraz tym, którzy aktualnie dokładają kolejne cegiełki do naszej historii. Dziękuję wszystkim gościom za przybycie i zapraszam, proszę Państwa, na dalszą część naszej uroczystości. W tej chwili, no tak jak każe pewien, pewien swego rodzaju zwyczaj, proszę o zabranie głosu pana prezesa Sądu Apelacyjnego i później pan prezydent, wiem, że pan prezydent miasta Olsztyn też chce zabrać głos i później, jeżeli państwo będziecie uważali to za stosowne, czy, czy w jakiejś innej formie, bardzo za-, zapraszam. Zapraszam serdecznie, panie prezesie.
Pan prezes Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, panie prezydencie, szanowni panowie dziekani, drodzy państwo. Bardzo dziękuję panu prezesowi Wacławowi Rysowi za zaproszenie mnie na dzisiejszą uroczystość, jak zostało podane, siedemdziesięciolecia e, istnienia, funkcjonowania Sądu Okręgowego, wcześniej Sądu Wojewódzkiego e, w Olsztynie. Proszę państwa, ta rocznica uświadamia nam, że sąd ten już utrwalił się instytucjonalnie w tym regionie. siedemdziesięciolecie funkcjonowania sądownictwa powszechnego także z pewnością utrwaliło się w świadomości tutejszego społeczeństwa.
Jest to bardzo ważne ogniwo naszej państwowości w tym regionie. Proszę Państwa, sądownictwo powszechne, sąd okręgowy to nie tylko budynek, to nie tylko baza lokalowa, to nie tylko baza materialna, ale przede wszystkim ludzie. Konkretni sędziowie, urzędnicy, którzy ich wspierają. I Państwo na przestrzeni tych wielu lat w sposób odpowiedzialny, w sposób właściwy realizowali swoje obowiązki wynikające z przepisów prawa. Za to wszystko należy się Państwu, należą się Państwu słowa największego podziękowania. Możecie Państwo być dumni ze swojej pracy, z tych swoich dokonań. Proszę Państwa, w związku z tą uroczystością pragnę wręczyć Panu Prezesowi taki okolicznościowy grawerton. Na tym grawertonie widnieje taka paremia Justyniana, zgodnie z którą sprawiedliwość jest stanowczą wolą rozdzielenia każdemu to, co się mu należy. Mam nadzieję, że ta paremia, która z pewnością do tej pory była takim mottem funkcjonowania tego sądu, sądu mottem państwa pracy, będzie dalej, będzie dalej kontynuowana i rozwijana. Dziękuję bardzo.
Zapraszam, panie prezydencie.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Mam przyjemność zabrać głos w imieniu prezydenta Piotra Grzymowicza, który przebywa dzisiaj poza Olsztynem. W imieniu prezydenta, samorządu miasta Olsztyna pragnę przekazać najlepsze podziękowania, gratulacje i życzenia. Jak napisał prezydent w piśmie okolicznościowym skierowanym na ręce pana prezesa Wacława Bryżysa, utworzenie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku polskiej instytucji cywilnego wymiaru sprawiedliwości na terenie, który przez wiele lat podlegał obcej administracji, było wydarzeniem szczególnym. Miało ogromne znaczenie historyczne i społeczne, ale też symboliczne, zarówno dla regionu Warmii i Mazur, jak również dla całego kraju, który odzyskiwał polską państwowość na terenie Warmii i Mazur.
Szanowni Państwo, z okazji tego pięknego jubileuszu wszystkim pracownikom Sądu Okręgowego w Olsztynie przekazujemy życzenia niesłabnącej energii, satysfakcji z pracy zawodowej, pomyślności w życiu osobistym i spełnienia marzeń. Ponieważ Sąd Okręgowy funkcjonuje w Olsztynie, to też chcielibyśmy symbolicznie przekazać fragment przestrzeni miejskiej widziany okiem artysty. Panie prezesie, bardzo proszę przyjąć.
Oczywiście okazanie dziękuję. Czy ktoś z Państwa chce jeszcze?
Zwracam się do pana prezesa, do wszystkich państwa sędziów Sądu Okręgowego, bo w imieniu wszystkich sędziów własnych i wszystkich sędziów naszego Sądu Administracyjnego w Olsztynie chciałabym z okazji tego wielkiego święta, siedemdziesięciolecia, złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, życząc wielu sukcesów, orzecznictwa zadowalającego i państwo, i społeczeństwa, żeby były za, żeby to zadowolenie było jak największe. Zdajemy sobie sprawę, że to zadowolenie rzadko niestety występuje, bo taka już jest nasza rola. Zatem życzę jeszcze raz wielu sukcesów, wszystkiego najlepszego i proszę taki list od nas przyjąć. Co prawda nie, nie ma tu brawerów, ale najładniej tutaj tak. Tak, a tutaj też taką panią, która niech pomaga w orzekaniu. Trochę ją przysłoniłam, bo ona tutaj za bardzo
Pokażę, pokażę. To jest namówią.
I też kilka kwiatków, żeby radość niosła.
Dziękuję ślicznie, dziękuję.
Panie Prezesie, Szanowni Goście, w imieniu Radców Prawnych Okręgowej Izby Radców Prawnych w Olsztynie, w imieniu aplikantów radcowskich chciałem złożyć życzenia, no przede wszystkim, żebyśmy może za siedemdziesiąt lat znowu spotkali się na sto czterdziestej rocznicy istnienia sądu. Życzę mu jeszcze, żeby co najmniej te siedemset lat jeszcze istniał. Chciałem podziękować za współpracę między naszymi radcami, między Izbą a sądem. Życzyć dalej, no, żeby ta współpraca między nami się rozwijała, rozwijała się w sposób naprawdę bardzo dobry. Życzyć wszystkim sędziom Sądu Okręgowego w Olsztynie, życzyć wszystkim pracownikom no, sukcesów i zawodowych, tych sukcesów sądowniczych, ale też sukcesów w swoim życiu także prywatnym. Ja tak może troszeczkę nieformalnie. W torbie radcowskiej niebieski parasol. To jest taki mały upominek, który znakomicie komponuje się z tymi wydarzeniami tutaj integracyjnymi.
Prezesie, rozumiem, Sądu Okręgowego, Sądów Okręgowych. Dobra.
Szanowni Państwo, mam
Podniesiemy.
Sądu Okręgowego w Łomży, sędziów całego okręgu łomżyńskiego, jak i również własnym. Składam e, serdeczne gratulacje z okazji tak wielkiego jubileuszu. Uważam, że takie osiągnięcia i ugruntowanie pozycji Sądu Okręgowego w Olsztynie było możliwe dzięki wytrwałej i mozolnej pracy sędziów tego okręgu. Gratuluję i uważam, że pod przewodnictwem obecnego tutaj prezesa w dalszym okresie sąd będzie miał ugruntowaną pozycję na mapie sądownictwa w Polsce. Życzę wszystkiego najlepszego, gratuluję sukcesu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. No proszę, pokazujemy.
Panie prezesie, szanowni państwo, tak myśleliśmy, że kolega powie, złoży życzenia w imieniu nas wszystkich.
Można jeszcze to zrobić.
Ponieważ, ponieważ ograniczył się tylko do Łomży, w związku z tym my jako przedstawiciele sądów w Suwałkach, Białymstoku i Ostrołęce również przyłączamy się do życzeń, żeby ten sąd funkcjonował tak pięknie jak dotychczas. No, jesteśmy pełni podziwu dla tego budynku, dla organizacji tutaj, w związku z czym gratulujemy i życzymy, żeby dalsza praca była równie owocna jak dotychczas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Grawertony są wprawdzie identyczne, znaczy, ale różnią się sentencją i różnią się życzeniami.
Tego sądu wszystkiego najlepszego.
Robert, to ci
Proszę o przyjęcie serdeczności i gratulacji z Ostrołęki. Na naszym grawertonie jest bardzo prosta rzymska paremia, że w prawie podoba się bardziej prostota niż zawiłość. Jest to chyba bardzo potrzebne w naszych czasach. Tę szlachetną zasadę Państwo jak najbardziej realizujecie w piękny sposób, który wyrażany jest nie tylko jakością pracy, ale przede wszystkim radością z tej pracy, widoczną i na twarzy prezesa, i chyba wszystkich Państwa. Dziękuję.
Natomiast kwiat pozwolę złożyć sobie na ręce pani prezes.
Pan mecenas.
Dziękuję za zaproszenie. Życzę w imieniu pana dziekana całej Izby Olsztyńskiej Adwokackiej, panu prezesowi spełnienia i wszystkim państwu spełnienia wszystkich marzeń. Życzę satysfakcji w pracy zawodowej, bo ona jest dla państwa posłannictwem i powołaniem. Życzę, żeby również przynosiła korzyści, zadowolenie materialne, o które państwo w ostatnim czasie tak bardzo walczycie. Życzę spełnienia wszystkich marzeń, wszystkiego najlepszego.
To jeszcze pan prokurator Jan Przybyłek, widzę, <laughs> zmierza tutaj.
Przygotowany też wizerunek sądu i również wizerunek Zakładu Poprawczego w Barczewie, bo my od tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku byliśmy cudownym, jako, to znaczy powstał w gmachu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku właśnie Sąd Grodzki w Barczewie, piękny budynek, dziś mieści się tam zakład poprawczy. Pozwoliłam sobie na pamiątkę również tutaj do Sądu Okręgowego taki obraz tutaj przedstawić. Ja chciałam jako pedagog podziękować Państwu za opiekę i za to dobro, które płynie z sądu, za to, że ilekroć przychodzi nam załatwiać jakieś sprawy wspólnie, jeśli jest nam trudno, ciężko albo przyjemnie, to Państwo jesteście zawsze otwarci, życzliwi, pomocni, a my staramy się robić wszystko, żeby z nami jak najmniej problemów miał Pan Prezes i wszyscy pracownicy sądu. Bardzo dziękuję, gratuluję tego jubileuszu.
Dziękujemy bardzo. Ja tylko
Dla Pana Prezesa. I dla Pana Prezesa również. To proszę tutaj już.
To jakiś charakter osobisty widzę bardzo bardziej. To ja wiem, ja wiem, ja wiem. Chcę pani, Państwu właśnie przybliżyć, jak, co nas czeka. Za chwilkę poproszę o głos pana y, Rafała Będkowskiego, historyka, który przybliży nam historię sądownictwa na Warmii i Mazurach. Potem poproszę, poprosimy o głos pana sędziego Ryszarda Nienartowicza, panią sędzię Teresę Bronowską, naszych sędziów w stanie spoczynku, którzy podzielą się swoimi wspomnieniami z nami. Następnie Wysłuchamy koncertu kwartetu z naszej Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej. Myślę, że będzie to bardzo miłe, miłe, miła chwila takiego relaksu. Po czym zaproszę Państwa do, na y, poczęstunek. Tutaj będzie, wszystko jest na miejscu, na tym piętrze to, to jest już, y, że tak powiem, y, zabezpieczone w taki sposób, że my, my sami tutaj jesteśmy. Cóż, zapraszam do rozmów, wspomnień. Zapraszam również Państwa do